Gospodarcze i polityczne wydarzenia wyraźnie przyspieszyły w grudniu 2021 roku. Zapraszam na magazyn Bilans. Bessa też ma nowe oblicze, wolumen drugi. Jeszcze w zeszłym wydaniu magazynu Bilans pokazywałem SWIG 80, który było 12 punktów procentowych gorszy niż mWIG 40, który rozpędzony dzięki bankom był w okolicach swoich historycznych szczytów. Dziś wykres SWIG 80 wygląda zupełnie inaczej i znajduje się on w okolicach 19,5 tysiąca punktów. Zatem mamy jakby nowe rozdanie, nawet banki się zepsuły, a S&P 500 zaledwie w ciągu ostatniego miesiąca miał drugą w tym roku korektę o ponad 5%, nie tak mocną jak ta sprzed 3 miesięcy na 5,8, ale jednak tam też pojawiła się jakaś zadyszka. Jak w obliczu tego wygląda świat? Przede wszystkim inflacja i wielkie liczby napędzają naszą rzeczywistość, reagują na to wszystko bankierzy, a na samym końcu magazynu Bilans będzie Hossa wolumen 5 oraz Bessa wolumen 2. Inflacja poruszana na zasadzie w mediach na wszelkie możliwe sposoby ma to swoje mocne oblicze związane ze wzrostem cen nieruchomości oraz najmów. Podsumowanie ostatnich 11 lat w Europie wygląda bardzo dynamicznie. Oczywiście spadki mamy w Grecji, we Włoszech, w krajach najbardziej ogarniętych kryzysem i wieloma problemami w ciągu ostatniej dekady. Najmocniejsze wzrosty to Estonia, Luksemburg, Węgry i Łotwa. Polska gdzieś w środku tego rankingu wzrost i najmu, i nieruchomości w okolicach 40%. Warto zauważyć, że w krajach, w których ceny nieruchomości rosły szybciej, ceny najmu zostawały na poziomie wzrostu w skali dekady około 30%, a nie tak na przykład jak mieszkania. W takiej Austrii, gdzie wzrost cen mieszkań o około 100%, ale najmu już tylko 40-50%. Ekonomicznie wzrost cen nieruchomości na wielu rynkach można powiązać z tym, co przez ostatnią dekadę robił EBC. Wielkość bilansu EBC jest wprost proporcjonalna do tego, jak rośnie indeks niemieckich nieruchomości. Ta korelacja najmocniejsza była w okresie pokowidowym i w połowie poprzedniej dekady. EBC nie szykuje się do jakiegoś mocnego zacieśnienia swojej polityki i podwyżki stóp procentowych. W związku z tym te ceny nieruchomości w wielu krajach, szczególnie tym największym, czyli w Niemczech, mogą dalej rosnąć. Natomiast już teraz w wielu krajach, choćby Beneluxu, planowane są różne administracyjne ograniczenia albo obowiązek meldowania się w domu lub wyższe podatki od niektórych nieruchomości albo od kolejnych nieruchomości. To też pojawiało się w dyskusjach w Polsce, ale pewnie w Polsce dużo dalej do tego niż w krajach Beneluxu.
Bankierzy reagują na inflację na różne sposoby. Oczywiście kluczowym jest podwyżka stóp procentowych. Tu w zasadzie co tydzień mamy jakieś informacje. Te najświeższe to choćby z Meksyku. Stopy procentowe wzrosły do 5,5 z 5%. Wielu obserwuje to wszystko z perspektywy inwestycyjnej, korelując z wyszczepieniem społeczeństw. Ostatnie tygodnie grudnia pokazały nam również, że lokalnie lub ogólnokrajowo możliwe są nowe lockdowny. W związku z tym ta lista szczepień ma znaczenie. Tutaj królują kraje, które najbardziej doświadczyły epidemii jeszcze w 2020 roku, jak Francja czy Hiszpania. Wysoko są także kraje mniej rozwinięte z grupy Emerging Markets, jak choćby Brazylia. Polska plasuje się w okolicach 55% mniej więcej tam, gdzie Indie. Wiele wielkich krajów zrobiło bardzo duży postęp. Japonia krytykowana za wolne tempo szczepień jeszcze w okresie olimpiady, dziś już prawie 80% wyszczepienia. Z perspektywy inwestycyjnej nie ma sensu patrzeć na stopy procentowe. Bardziej istotne jest to, jaki konkretny kraj ma poziom dziesięcioletniego kuponu z obligacji. No i oczywiście inflację rok do roku. Na poziomie plusowym jest kilka krajów właśnie emerging markets, jak na przykład Indie czy RPA oraz nawet Brazylia, pomimo kolosalnej inflacji, która już mocno wyprzedziła nawet to, co obserwujemy w Polsce. Wszystkie kraje strefy euro mają mocno realne oprocentowanie dziesięcioletnich obligacji z zerowej stopy procentowej w strefie euro. Sytuacja dynamicznie się zmienia. Z perspektywy inwestycyjnej warto także pamiętać, że kupując obligacje na przykład Filipin, czy znajdując jakieś ETF-y na skorelowane aktywa w Indiach czy w Indonezji, musimy pamiętać o ryzyku walutowym, które jest też dość istotne, choćby z perspektywy tego, co działo się w połowie grudnia z notowaniami tureckiej liry, która ma najwyższy dziesięcioletni kupon, ale także kosmiczną inflację z perspektywy tego, co obserwujemy nawet w krajach takich jak Rosja, Meksyk, Indonezja, Polska czy Filipiny. Stopy procentowe nie wzrosną prędko w strefie euro, dużo wcześniej w Stanach Zjednoczonych, jednak już Jerome Powell w ostatnich tych tygodniach wspominał o tym, że rynki są wrażliwe, nie możemy ich zawieść. Jednak oczekiwania na przykład na rynku kontraktów terminowych odnośnie wzrostu stóp procentowych w Stanach Zjednoczonych są dużo mocniejsze niż te zapowiedzi trzech podwyżek stóp procentowych w 2022 roku. Po prostu kontrakty terminowe przewidują, że te wzrosty będą większe niż dziś zapowiada Fed. No i tutaj wygląda na to, że w przyszłym roku bylibyśmy na poziomie 0,61, a może nawet więcej z poziomem stóp procentowych w USA. To ogólne chłodzenie gospodarki widać na razie przede wszystkim w Chinach, gdzie wiele wskaźników pokazuje dość już nie tylko giełdowe, ale także gospodarcze spowolnienie, przynajmniej na razie, tempa wzrostu.
Hossa Vol 5, Bessa Vol 2. Rynek jest wielowymiarowy. Oczywiście są okresy głębokich recesji, kiedy na całym rynku panuje bessa. Jednak tak naprawdę 2021 rok to na GPW była spokojna bessa przez ostatnie 6 miesięcy, która przyspieszyła w ciągu ostatniego miesiąca. Równolegle trwała kolejna mocna hossa, szczególnie na bankach. Jeżeli spojrzymy na tą ostatnią fazę hossy, którą znamy, to ona przede wszystkim mocna była w branży odzieżowej. Zaledwie w ciągu ostatnich kilkunastu sesji ładnie prezentowały się walory Cocodrillo. Przede wszystkim królem było LPP, które w ciągu ostatniego miesiąca wzrosło około 30%. Wysoko znajdziemy też notowania Exotic Henderson, może nie w grudniu, ale w ciągu ostatniego kwartału ta spółka była jedną z lepszych. Jeżeli spojrzymy szerzej na ostatni kwartał, to przede wszystkim zwycięskimi spółkami były różne lokalne tematy, jak na przykład Zręb Chojnice, o którym głośno było w Squaberze jeszcze w wakacje, kiedy wspominałem o tym, że spółka prawdopodobnie bardzo mocno biznesowo skorzysta na kryzysie kontenerowym. W ostatnim kwartale handlowana intensywnie była również Ukraina. Wiele spółek kwartalną stopę zwrotu ma ponad 100%, natomiast to już nie jest kwestia ostatnich kilkunastu sesji. Problemy na granicy ukraińskiej zrobiły swoje i pojawiła się mocna korekta. Królem ostatnich kilkunastu sesji, kilkudziesięciu oraz kwartału jest oczywiście Invista. Tu cały czas królują plotki i to, że w akcjonariacie zwiększa swoje zaangażowanie Jan Bazyl, którego możesz znać z tego, że kilka miesięcy temu rozstał się z Anną Wendzikowską, która jest znaną celebrytką. Więcej informacji o Janie Bazylu nie jest łatwo pozyskać. Ukrywa swoją prywatność, tym bardziej sytuacja jest dobra dla spekulantów, kiedy mniej wiadomo i mamy większe nadzieje, oczekiwania. Tym często wzrosty mogą być dużo większe niż to, co możemy sobie narysować na wykresie. Tutaj 555%. Bessa w drugiej swojej odsłonie pokazała nam naprawdę mocne kilkanaście sesji. W krótkim czasie walory niektóre spadły po 25%, jak na przykład Sanex, Tibul 23, Call Energy 24. Tutaj akurat wzrosty wcześniejsze były bardzo mocne, więc tych poziomów do przebijania od góry było co niemiara. W skali kwartału przecena w niektórych spółkach wynosi nawet 60%. Tu oczywiście niesławny już w tej chwili Biomet Lublin, którego lek na COVID prawdopodobnie po najnowszych badaniach nie działa. Mocne przeceny również gamingu. Nie ma jednego klucza do spadków, jednak wśród spółek spadających znalazło się kilka biznesów, które wyglądają cały czas z perspektywy fundamentalniej dobrze. Owszem, spadły im marże, miały gorsze wyniki, natomiast sytuacja z perspektywy Długoterminowej jest całkiem niezła. W tej grupie na przykład Onde, dla którego kluczowym problemem w tej chwili jest brak nowelizacji ustawy 10H. Gdy ta się pojawi, prawdopodobnie przyjdą lepsze czasy dla tej spółki. Podsumowując, w ciągu ostatniego kwartału w indeksie WIG tylko 90 spółek jest na plusie, a ponad 250 na przynajmniej kosmetycznym minusie. Jeżeli spojrzymy na wykresy choćby rzeczonej Inwisty, gdzie cały czas handlujemy pod dość mocne plotki, no to to wygląda pionowo. Takich spółek jednak w ciągu ostatniego miesiąca nie było wiele. Więcej było takich, które robiły przynajmniej lokalne, historyczne rekordy, ponieważ kilkumiesięcznym rekordem jest to, że spółka w zaledwie 60 sesji spadało 50%. To udało się Krynicy Witamini, która była królem hossy z 2020 roku. Jednak coś, co jest ważne z perspektywy przyszłości, to to, że Krynica Witaminy pokazuje nam też nowe trendy. Po wielu mocnych 20, 30, czasami 50% spadkach w krótkim okresie często będą w styczniu pojawiały się mocne podbicia kursu. Takie coś już obserwowaliśmy na Krynicy Witamini. Po mocnych spadkach nagle pojawia się jakiś lokalny, spekulacyjny popyt, który podbija notowania w kilka sesji o 20, czasami nawet 30%. To będą duże ruchy, duże pieniądze, wiele transakcji. Warto zatem obserwować, co dzieje się na spółkach mocno przecenionych. Prawdopodobnie taki proces może w najbliższym czasie pojawić się choćby na Huge'u czy na JSW. Z perspektywy inwestycyjnej, nie takiej krótkoterminowej, warto obserwować te duże, znane często polskie spółki, które bardzo mocno zostały przecenione. Tutaj choćby Apator, który jest na cenach z okolic przed ogłoszeniem informacji, że mamy skuteczną szczepionkę, tą od Pfizera z początku listopada. Ceny są podobne. Natomiast w energetyce nastąpiła mocna podwyżka kosztów energii elektrycznej, no i oczywiście ostatecznych cen dla konsumenta. To będzie powodowało, że jakaś część tych pieniędzy będzie szła również na inwestycje w nowe liczniki. Apator jest spółką fundamentalnie dobrą, oczywiście z gorszymi wynikami, natomiast jeżeli należałoby spoglądać dużo dalej w przyszłość, to może to być ciekawa okazja inwestycyjna. Oczywiście przy założeniu, że Polskę nie czeka jakaś głębsza, mocniejsza recesja w związku z ostatnimi problemami. Z perspektywy średnio z kolei terminowej, trzecim pomysłem inwestycyjnym na pierwsze tygodnie nowego roku i jeszcze grudzień mogą być spółki węglowe, które spadły bardzo impulsywnie w krótkim czasie, dużo bardziej niż wskazywałoby na to ruchy na rynku węgla. Zatem Bogdanka, znajdująca się w okolicy ważnego wsparcia na 33 i trendu wzrostowego, może podbić przynajmniej o 15-20%. Zatem w najbliższym czasie znajdziemy trochę okazji, które są czystym podbiciem po mocnych spadkach. Wiele fundamentalnie ciekawych spółek jest dość tanie, a z perspektywy średnioterminowej z kolei trzecim pomysłem inwestycyjnym może być podbieranie na przykład branży górniczej.
Podsumowując, no, bessa ma się w tej chwili na niektórych segmentach rynku i na niektórych walorach dobrze. Jednocześnie na rynku gdzieś wygasa. Hossa, ona skończyła się na bankach i jeszcze lokalnie funkcjonuje w odzieżówce. Jednak tak naprawdę wchodzimy w 2022 rok w nastrojach niezbyt dobrych. Jednak jest przestrzeń do spekulacyjnych podbić. To był Magazyn Bilans. Do zobaczenia, usłyszenia.